Latem dni stają się dłuższe, cieplejsze, bardziej słoneczne, wakacje tuż za rogiem. I na pewno chcesz zacząć je bez bólu, aby móc w pełni cieszyć się każdą chwilą? To właśnie film dla Ciebie. Pokażę Ci dokładnie, jak możesz to skutecznie zrobić. Przechodzimy od razu do działania. I tym samym zaczynamy. Usiądź na macie jak René i połóż swoją prawą goleń pod lewą łydkę. Tak, spokojnie połóż, ułóż dokładnie. Zwróć uwagę, aby przednia linia była równoległa do linii maty. Podnieś się tak, by noga była równoległa do krawędzi. Wynik to kąt dziewięćdziesiąt stopni. I przesuń drugą nogę w tył. Zaczynamy ćwiczenie. Oho, cofnij teraz tę drugą nogę. Jeśli jest to trudne, zrób to na tyle, na ile dasz radę. Szyja też nie jest w tym najlepsza, ale to trzeba ćwiczyć. A teraz naciskaj prawą ręką, aby wyprostować się coraz bardziej. Wtedy zauważysz, że po lewej stronie poczujesz mocne ciągnięcie, rozciąganie i napięcie w prawym pośladku. Teraz powoli się w to angażujesz, pamiętając, żeby tylna noga była płasko ułożona na grzbiecie stopy. René, w którym miejscu szczególnie to czujesz?
Tak, z tyłu, właśnie na pośladku.
Na pośladku, z prawej strony na pośladkach, a z lewej gdzie to czujesz?
Ból pojawia się także w rejonie uda i ciągnie się do łydki.
Tak, świetnie, okej. To nie jest standard. Standard to pachwiny, ale zależnie od osoby. Mogą boleć też inne miejsca. Ale zawsze uważaj, żeby to było jeszcze dobrze znośne. Dobra. Teraz naciskasz swoją prawą stopą i lewym kolanem jak najmocniej na podłogę.
Na ziemię? Dokładnie tak.
Rozluźnij się i wyprostuj trochę bardziej, a zobaczysz, że rozciąganie się zwiększa. A potem znowu wciskasz, rozluźniasz i przechodzisz dalej do rozciągania. I staraj się przesuwać lewą pachwinę, lewy wyrostek biodrowy w kierunku prawej pięty, wykonując ten ruch płynnie i z dużą uwagą. I jeszcze raz, naciskasz prawą stopą, lewym kolanem tak mocno, jak to możliwe przeciwko ziemi, rozluźniasz się i idziesz dalej w rozciąganie. Teraz to odwracamy, przesuń lewą nogę do przodu i robimy to samo z drugiej strony. Dobrze, w porządku.
Oznacza to, że schodzimy tam na dół?
Lewa noga i później prawa. Dokładnie tak. Ale teraz najpierw ustaw kąt prosty. Tak, ustaw się w taki sposób, żeby być idealnie równolegle do tej lewej krawędzi na swojej macie.
O, widzisz, to prostsze.
Cofnij się prawą nogą.
Czy nadal strasznie wygląda?
Strasznie to wcześniej też nie wyglądało, po prostu trochę sztywno, ale to jest normalne. Spójrz, tak powinieneś spróbować wejść i wtedy zauważysz, że ciągnie bardziej. Powinieneś starać się przybliżać prawą pachwinę coraz bliżej lewej pięty, coraz bliżej w tę stronę, a tułów powinien się coraz bardziej prostować. Rozciągaj się ładnie. Cały czas prostując.
Przesuń swoją nogę nieco bliżej do środka. Zaraz poczujesz, jak napięcie się zwiększa.
Dokładnie.
W porządku, a teraz naprawdę mocno naciskasz lewą stopą na podłogę, a w tym samym czasie prawym kolanem również. Naciskaj lewą stopą, René, i naciśnij prawym kolanem. Rozluźnij się i rozciągaj dalej.
Głębiej, w moim przypadku, tak?
Krzyż włączony. Tak, wzmocnij rozciąganie. I jeszcze raz, lewa stopa naciska i prawe kolano naciska. Naprawdę mocno wciśnij. Bardzo mocno. Potem rozluźnij mięśnie i powoli wyjdź z rozciągania. Idziemy bezpośrednio do ściany. Podejdź prosto. Do ściany oprzyj ręce o nią. Najlepiej stań przy tej ścianie tak, żeby można było cię zobaczyć z boku. Cofnij trochę lewą nogę. Teraz bardzo ważne, lewa stopa musi być skierowana prosto do ściany. Nie kieruj jej na zewnątrz. Błąd ten jest popełniany bardzo często. A teraz zegnij prawe kolano. Lewe jest całkiem wyprostowane, prawe coraz bardziej się ugina. I tutaj inicjuje się to rozciąganie. To ustawienie całkowicie odciąża nasze kolana. Z przodu chodziło bardziej o biodra, cały obszar wokół bioder, we wszystkich kierunkach. A tutaj chodzi teraz o łydkę, o kolano, całkowicie wyprostuj. I wtedy poczujesz rozciąganie tutaj. I tutaj wykonujemy nasze ćwiczenia siłowe. Wzmacnianie podczas rozciągania to dla mnie najlepsza rzecz, jaka istnieje. W kierunku wolności od bólu, z elastycznością mięśni oraz ich większą siłą. A teraz naciskasz przednią częścią lewej stopy tak mocno, jak to możliwe przeciwko podłodze. Naprawdę mocno naciskaj.
Przód stopy to poduszki palców.
Tak, palce u nóg oraz palce, stawy podstawowe, właściwie przednia część całej stopy. I rozluźnij się oraz dalej wchodzisz. I ponownie napierasz mocno. I luzujesz się, idziesz dalej do przodu. Teraz zmień swoją stopę. Prawa stopa do tyłu. I proszę uważać, nie może być skierowana na zewnątrz. I ty też to sprawdź, proszę. To musi być całkowicie wyprostowane.
A gdzie mam umieścić ręce?
Zostań tam, tak? W porządku. I zaczynamy. Wejdź w rozciąganie i uwaga, stopy są teraz trochę na zewnątrz. Musisz natychmiast to poprawić. I poczujesz teraz w prawej łydce na górze rozciąganie. Cały czas działasz. I zwracaj uwagę, żeby stopa nie zaczęła się przekrzywiać. Najlepiej zawsze zerkaj w dół i to kontroluj nawet kiedy jesteś w domu.
A teraz zaczynamy tutaj. Prawa przednia stopa mocno naciska na ziemię, jakbyś próbował stanąć na palcach. Tak jakbyś stał na samych palcach, rozluźnij się i idziesz znowu dalej. Uważaj, stopa powoli się obraca. Trzymaj ją prosto. Tak jest. I jeszcze raz. Naciskasz przednią częścią stopy na podłoże. Rozluźnij się jeszcze trochę bardziej i kontynuuj poruszanie w tym kierunku, lekko uginając swoje lewe kolano.
To od razu można poczuć jako bardzo intensywne ciągnięcie.
Dokładnie. Tak właśnie ma być. A teraz wychodzisz proszę z pozycji. Wyciągnij ręce wyprostowane, równolegle do siebie i teraz przesuwaj górną część mostka coraz bliżej ściany. Możesz cofnąć lewą nogę, jeśli ci przeszkadza. O tak. Wejdź w rozciąganie. Łokcie muszą być całkiem wyprostowane. Łokcie muszą być całkowicie wyprostowane. I zawsze kontynuuj z górnym końcem mostka w róg. To teraz tutaj się rozciąga. Plecy, ten potężny zewnętrzny mięsień pleców w ramionach. To właśnie się dzieje głównie w ramionach. Teraz tam tworzy się większa ilość przestrzeni. Dalej w głąb. Łokcie całkowicie wyprostowane. Gdzie teraz ciągnie?
Ciągnie od łokci aż do ramion. Najmocniej jednak ramiona. Bez wahania, to ramiona.
Dobrze. Teraz naciskaj obiema rękami jak najmocniej na ścianę. Naciskaj jak najmocniej na ścianę. Teraz naprawdę angażujemy mięśnie, które właśnie rozciągaliśmy. I wyluzuj. I postaraj się wcisnąć górny koniec mostka trochę bardziej w głąb.
Czy do środka znaczy w ścianę?
Dokładnie. W głąb rozciągania, w kierunku ściany. Dokładnie. A teraz jeszcze raz. Naciskaj mocno, naprawdę mocno naciskaj.
Teraz naprawdę ciągnie mnie w ramię.
Całkowicie się teraz rozluźnij i powoli odsuń się od tej ściany. Następnie wracamy ponownie na naszą matę. Stopy w tamtą stronę. A teraz proszę, połóż swoją prawą goleń równolegle do prawej krawędzi maty. Zgadza się. Upewnij się, że twoja kostka znajduje się możliwie jak najbliżej ziemi. Następnie postaraj się, aby twoja miednica była jak najbliżej pięty.
Mam siedzieć na pięcie?
Ok, tak, właśnie tak, że jesteś tak blisko.
Tak.
Dobrze, jeśli to zdołasz osiągnąć, zrób jeszcze jeden dodatkowy krok. Gdy masz jeszcze trochę odległości do pięty, pozostań w tej pozycji i staraj się zbliżać pośladkami coraz bardziej do pięty. Ale René albo ty, jeśli jesteś już tak blisko pięty, teraz pochyl się coraz bardziej do tyłu, albo lepiej mówiąc, przeprostuj ciało. Ale pamiętaj, aby zabrać też biodra. Wciągnij brzuch i poruszaj się razem z biodrami. I wtedy zauważysz tutaj naprawdę duże napięcie.
Twoja twarz to już za dużo.
Jeszcze trochę wyżej, tak.
Tylko tyle, ile jesteś w stanie jeszcze dobrze wytrzymać, tak jak przy wszystkich innych ćwiczeniach. Gdy tylko zauważysz, że jest to za intensywne, twarz wygląda negatywnie i myślisz sobie, muszę to wytrzymać. To nie powinno tak być. To ma boleć, nawet bardzo wyraźnie boleć, ale nie w sposób negatywny, tylko wyłącznie pozytywny. A teraz bardzo mocno naciśnij swoją prawą stopą o podłogę. Tak, jakbyś naprawdę chciał całkowicie wyprostować swoją nogę. Jakbyś chciał je dobrze wyciągnąć. Następnie się rozluźniasz i powoli obracasz na drugą stronę. Robimy to samo z lewą nogą. Dokładnie. Połóż lewą nogę na lewym brzegu maty. Usiądę tutaj możliwie blisko. Tak, dokładnie. I znów, jeśli masz jeszcze odstęp między piętą a pośladkiem, to zostań tak i staraj się, aby ten odstęp był coraz mniejszy. Ale jeśli już jesteś blisko, tak jak René, to górna część ciała może już iść do tyłu. Koniecznie musisz poczuć to intensywne rozciąganie w udzie. To jest naprawdę dobre dla kolana, biodra i na ból pleców, a dokładniej przeciwko bólowi pleców. A teraz naciskasz tutaj jak najmocniej lewą stopą na ziemię. Naciskaj jak najmocniej. Ponownie rozluźnij. I powoli wchodzisz dalej. I tutaj wzmocnij. A potem wychodzimy i teraz znajdź sobie jakiś kąt u siebie. Jeśli nie masz kąta, René, udaj się do narożnika, wyciągnij ramiona poziomo. Jeśli nie masz rogu, podnosisz ręce tak wysoko, aż poczujesz, że możesz przesunąć się do przodu i masz miejsce do rozciągania. W rogu masz zdecydowanie wystarczająco dużo miejsca, więc ustawiasz trzydzieści stopni i z górnym końcem mostka wchodzisz coraz bardziej w głąb rogu. Tak nieustannie wchodź głębiej i głębiej.
Tylna noga wyprostowana?
To nie ma znaczenia. Ok, teraz chodzi o ramię. Górna część pleców zostanie uwolniona. Będziemy przeciwdziałać temu pieczeniu między łopatkami. Dzięki temu uwolnimy kark. Ale głównie otworzy się z przodu. Zaraz to poczujesz, gdy wyjdziesz. To niesamowite uczucie. To jest dokładnie to rozciąganie, które najbardziej odczuwa się, gdy się wychodzi. Och, jak dobrze. Teraz jestem wolny i jakoś lepiej się czuję. To jest świetne uczucie. Jeśli chcesz komuś pokazać, jak rozciąganie wpływa na samopoczucie fizyczne człowieka, ustaw go dokładnie w tej pozycji na dwie minuty, pozwól mu wyjść i cieszyć się. I jak już mówiłem, jeśli nie masz rogu, stoisz tak, unosisz ramiona tak wysoko, żebyś na pewno miał miejsce do rozciągnięcia się, żeby ciągnęło w ramionach.
Ale róg jest lepszy. Jest lepiej. A teraz powoli wróć z powrotem. I po prostu zostań tam. Tak, tak, stój tam, patrz przed siebie. I wyprostuj kolana. Zrób to najlepiej od razu w domu. Pochyl się nisko, poczuj ruch i zastanów się dobrze, jak daleko możesz się schylić, zanim stanie się to niewygodne. Ból w dołkach podkolanowych może być tak intensywny, że stanie się bardzo nieprzyjemny. Ważne jest, byś cały czas pamiętał o dobrze wyprostowanych nogach. Ach tak, musisz się opierać, żeby poczuć dyskomfort. Czyli jeszcze raz, dokładnie. Ból, kiedy zaczyna mocniej boleć, wchodzisz bardziej w głębokie rozciąganie, ale tylko na tyle, na ile możesz jeszcze wyczuć przyjemny, komfortowy ból. Gdy staje się to bólem, który całkowicie cię wykańcza, muszę przestać. Wtedy przestajesz w tym momencie. A kolana muszą pozostać całkowicie wyprostowane. To jest ważne. Poczujesz to w zgięciach kolan, z tyłu nóg, dolnych plecach. Plecy się rozluźniają. I pozostań ładnie w tej niskiej pozycji i chwyć się za nogi od tyłu. Możesz spokojnie sięgnąć jeszcze głębiej, bo z pewnością schodzisz też niżej niż wcześniej. A teraz podciągnij się plecami ku górze, jakbyś naprawdę chciał się podnieść, lecz przecież trzymasz się mocno rękami. Dlatego to się nie udaje. Nasz trening siłowy robimy tam ponownie. Teraz znowu się rozluźnij i wejdź trochę głębiej. I jeszcze raz. Chcesz iść do góry, ale trzymasz się mocno. I znowu się rozluźniasz i idziesz trochę dalej. A teraz przejdźmy znowu na matę. Połóżmy ręce na macie.
Poczekaj, Roland.
Wyciągnij ręce do przodu i obróć je do tyłu, tak aby palce skierowane były na odpowiednią nogę, zwracając uwagę na ich poprawne ustawienie. I stopniowo przechodź coraz głębiej w to rozciąganie. Staraj się, aby cały czas było to przyjemne uczucie. Teraz zrobimy coś na zespół cieśni nadgarstka przy zapaleniach pochewki ścięgnistej. Wszystko, co w tym obszarze boli.
To zostanie teraz złagodzone.
Taki jest plan. Tak, idź coraz głębiej w rozciąganie. A teraz przechodzimy do treningu siłowego. Pozostajesz tak, jak jesteś i napinasz palce oraz dłonie. One chcą wejść w ziemię. Chcą wcisnąć się w glebę. Potem znowu rozluźnij i dalej pogłębiasz rozciąganie. I powtórzmy to jeszcze raz. Z dużą siłą i zdecydowaniem naciskaj palcami oraz całymi dłońmi na podłoże.
To jest również ważne, że trzymamy je razem.
Tak. I teraz rozluźnij i wejdź głębiej. Przytrzymaj kciuk, zwłaszcza aby nie miał za dużo pracy.
A teraz powoli zacznij wychodzić. A teraz pokażę Ci jeszcze coś naprawdę specjalnego na Twoje ramiona. Dla swobody Twojego ramienia, dla Twojej ruchomości w stawach barkowych, chwyć tak, abyś mógł po prostu pokonać ten prześwit i zrób to. dwanaście razy z rzędu, tak? Albo nawet dwadzieścia razy, w zależności od tego, jak chcesz. I na koniec wyjdź z tego i zauważ, że to jest bardzo fajne uczucie. Spróbuj tego. Informacje o ratowniku ramion znajdziesz tutaj i koniecznie napisz nam komentarz. Co planujesz na lato? Jak się czułeś? A potem może, gdy lato już się zaczęło i jest w toku, po prostu napisz komentarz. Z tymi ćwiczeniami radzę sobie albo nie radzę sobie. Cokolwiek, to nas interesuje. Jeśli chcesz mieć pełnowartościową rutynę, chcesz trenować, to kliknij tutaj. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś naszego kanału, powinieneś to naprawdę zrobić właśnie teraz. Nie zapomnij także aktywować dzwonka, aby YouTube mógł Ci przypominać. Zaskakujemy nowym wideo z ćwiczeniami, które mogą być przyjemne. Cześć!